Cześć wszystkim, z tej strony Bartek. Właśnie wstałem. Właśnie wstałem, jest piątek, zaczynam mój weekend i postanowiłem, że dzisiaj będzie realistyczny vlog. Realistyczny vlog z mojego, z moich <laughs> bezrobotnych wakacji. Ostatnio dużo mówiłem, ostatnio dużo było pogadanek, więc dzisiaj też pogadam, ale pokażę wam trochę, jak spędzam czas. Jestem w domu rodzinnym, więc jest mi bardzo wygodnie i komfortowo. Za chwilę idę się ogarnąć, za chwilę idę zjeść śniadanie. Mimo że nic konkretnego nie robię, mimo że nie muszę wychodzić, to czuję, że potrzebuję czuć się dobrze w swoim ciele. Tak poczułem ostatnio, że taką podstawą do tworzenia rzeczy, do tworzenia fajnych rzeczy i do czucia się swobodnie jest to, że muszę się czuć fajnie w swoim ciele, jeżeli to są rzeczy, które wymagają pokazania się. Do zobaczenia za chwilę. Zrobię sobie jakieś śniadanie, zrobię sobie kawusię i będzie fajnie. Ja już ogarnięty, pachnący, słuchajcie, korzystam z dobrodziejstw natury. Piję sobie kawkę na huśtawce w winogronie. Wczoraj odpaliłem sobie, słuchajcie, podcast Emmy Chamberlain, w którym e, mówiła o swojej kreatywności, jak ona maksymalizuje swoją kreatywność. I to jest dokładnie, dokładnie taki odcinek podcastowy, jakiego od niej oczekiwałem. I powiedziała w nim, że dla niej, żeby w ogóle zacząć coś tworzyć, bardzo istotna jest cisza. I powiem wam, że trafiło to do mnie i momentalnie pomyślałem, kurczę, rzeczywiście. Cisza naprawdę sprawia, że w tych naszych głowach zaczynają powstawać pomysły. Dlatego teraz jem sobie śniadania na dworze, ale bez muzyki, bez słuchania niczego. Teraz aktualnie piję kawkę, mówiąc, a nie słuchając, no to, no to widzicie, już działa, już działa. Wiadomo, słuchajcie, jak to jest, będąc bezrobotnym <laughs> ogólnie. Chciałem powiedzieć, będąc bezrobotnym w wakacje, ale ogólnie nie mając pracy. Często możemy wpaść w pułapkę leżenia i myślenia, albo leżenia i scrollowania. I słuchajcie, uważam, że, że trzeba wykorzystywać te momenty Na właśnie takie przyjemności, takie przyjemności jak kawa w plenerze, a nie przed telewizorem, a nie przed ekranem. Myślę, że trzeba się pilnować, żeby nie popaść właśnie w takie, w takie rozpłaszczenie, bo teraz jesteś w tym momencie, gdzie rzeczywiście nie masz co robić i twoje dni są pełne wolnego czasu, ale słuchaj, to się zaraz skończy. Zaraz tą pracę znajdziesz i zaraz znowu wpadniesz w ten tryb. Więc teraz działaj, jakkolwiek. I ja właśnie działam, nagrywając sobie różne rzeczy. Pączek z Biedronki, którego bardzo często jadłem w czasach szkolnych. Mm. Nice. No serio. Raz na ruski rok taki pączek jest pyszny. Już zostałem usłyszany, zostałem usłyszany i natropiony, namierzony. Ona bardzo nie lubi aparatu. To jest ten typ kota, który ci się nie spojrzy. Nie spojrzy ci się w obiektyw. No nie spojrzy. Słuchajcie, chcę wam pokazać roślinę, krzaczek z kwiatami, który przyciąga wszystkie możliwe rodzaje owadów dookoła. Dosłownie na tym krzaku siedzi pięćdziesiąt tysięcy rodzajów owadów, więc jeżeli boicie się owadów, to ostrzegam, to jest trigger warning. Patrzcie to. Jest tutaj dużo much, ale jest też dużo jakichś kosmicznych po prostu stworzeń, których wcześniej nie widziałem. A ten to w ogóle. Co to jest za robak? Jest piękny generalnie, się ładnie błyszczy na zielono. Wow, tutaj jakieś dziwne, dziwne muchopodobne, zmutowane coś chodzi. Nie wiem, co to jest. Jaka po prostu piękna, piękna symbioza tych owadów. Osa sobie chilluje między dwoma błyszczącymi robakami. Inna rzecz, którą, słuchajcie, robię podczas gdy mam bardzo dużo czasu, bardzo dużo czasu na myślenie i na, nie wiem, działanie jakieś kreatywne, pozwalam sobie na bałagan. Moje biurko wygląda aktualnie w ten sposób. Tam są rzeczy, które musiałem z niego zdjąć, bo potrzebowałem ułożyć na nim laptop. Krzesło jest całe zawalone ubraniami, a to są kartony, które służyły mi jako statyw. Wczoraj nagrałem pierwszego w życiu Reelsa na Instagramie i jest to bardzo krótki Reels, ale wiecie, ile frajdy mi to sprawiło?
Po prostu nagranie go, zmontowanie później i wstawienie. Miałem taką radochę, że po prostu w słuchawkach później tańczyłem po pokoju, bo tyle mi to sprawiło endorfin, no nie? Taka mała rzecz, malutka rzecz, ale kreatywnie się jakoś tam spełniłem. I właśnie do tego mi ten statyw z kartonów posłużył. Jak tak teraz na to patrzę, to w tym moim bałaganie jest jakaś estetyka. Patrzcie, to jest wszystko takie monochromatyczne, czarne, <laughs> grafitowe. Po prostu niesamowite po prostu. Lubię porządek i zawsze miałem takie podejście, że w porządku jest najle- najlepiej myśleć. Jeżeli leżysz w uporządkowanej przestrzeni, to najlepsze pomysły ci przyjdą do głowy, w ogóle no najlepszy przepływ jakichkolwiek idei będzie się miało w czystej przestrzeni. Ale wiecie co? Czasem nieprawda. Czasem nie. Czasem można sobie pożyć w bałaganie. Nie za długo oczywiście, ale why not? Robię sobie tak zwany late night snack i będzie to pizza bezglutenowa. Bardzo sobie to wymyśliłem, bo tutaj, żeby zdobyć mąkę bezglutenową, musiałem zrobić całą wycieczkę samochodową na zakupy. Ale kurczę, poczułem, że chcę, że chcę tą pizzę dzisiaj, więc ciasto już rośnie i fajnie, i fajnie. Dobrze tak sobie spełnić taką zachciankę. Do domowej pizzy zawsze piję czarną herbatę. Od zawsze tak mam, że jak jest pizza domowa, to herbata. Jest to ciekawe, bo na mieście nigdy nie zamawiam herbaty do pizzy, ale w domu zawsze. Słuchajcie, deszczowego lipca ciąg dalszy. Dzisiaj idę na festiwal i nie byłem na nim od trzech lat chyba. Serio, to jest taki lokalny nasz festiwal. Mam nadzieję, że nie będzie padało. I zanim wyjdę na festiwal, to zrobię sobie te włosy jeszcze raz, słuchajcie, tym tonerem, bo mi zostało go dużo, a tutaj w domu jest mi dużo łatwiej <laughs> robić, e, robić takie eksperymenty, bo w Warszawie mam dużo mniejszą łazienkę. Więc życzcie mi powodzenia i wracam za moment. Down this place. Bardzo szybko mi poszło tym razem. To jest fajny tutaj odcisk palca. Potrzymam teraz dwadzieścia minut albo trzydzieści. Zmywam i fajnie.
Słuchajcie, kolejny aspekt, który teraz doceniam, to są owoce prosto z krzaka. Tak, zdecydowanie. Jak jestem teraz w markecie i widzę borówki, maliny, truskawki, to myślę sobie, kurczę, a miałem to przez tyle czasu za darmo z własnej hodowli.
Chciałbym je zasłonić, bo widziałem zło i te krople to ty, kawka.
No i jestem z powrotem w Warszawie. Musiałem dzisiaj bardzo wcześnie wstać. Jest niedziela, wstałem o siódmej trzydzieści po to, żeby się tutaj dostać. Ale jestem. Coś czuję, że dzisiaj będę pił dużo kawy. Już jedna o poranku wleciała, ale coś czuję, że jeszcze z dwie to dzisiaj w ciągu dnia się przydadzą. Podsumowując ten czas w domu, zdaję sobie sprawę, że wreszcie poczułem, jak to jest się nudzić. Możliwości na zabicie nudy w dzisiejszych czasach jest, jak wiemy, bardzo dużo, ale tak jak mówiłem wcześniej, czasami pozwalałem sobie siedzieć w ciszy. Siedzieć w ciszy i myśleć, coś tam tworzyć, projektować sobie pomysły różne i no okej, było całkiem okej. Ale jak widzieliście, ten vlog był bardzo spokojny, bo, bo tak wyglądał ten mój weekend spokojny. Słuchajcie, postanowiłem reaktywować TikToka i to w takiej formie, Bardzo luźnej. Chcę, żeby TikTok był dla mnie takim miejscem, w którym mogę wrzucać jakieś takie pojedyncze myśli, bo od tego on jest, tak? On jest, to jest platforma do krótkich form wideo. Planuję na TikToku wrzucać e, trochę wycinków z YouTube'a, trochę moich randomowych myśli i trochę rzeczy takich stricte jakichś moich pomysłów, stricte moich wizji jakichś kreatywnych na krótkie filmiki. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie, ale na razie jestem tym pomysłem całkiem zajarany. Odkąd jestem tutaj na YouTubie, to YouTube jest dla mnie takim miejscem, że ja tak kurczę, tak dbam o ten mój kanał, tak chcę, żeby tutaj było takie tak fajnie, tak spójnie i tak dalej. A na TikToku tak nie musi być i to jest bardzo uwalniające. To jest bardzo uwalniające uczucie. Więc jeżeli chcecie, to zapraszam. Takie ogłoszenie na sam koniec, dla tych, co wytrwali do końca. A teraz już życzę Wam wszystkiego dobrego, udanego tygodnia i widzimy się w następnym filmie. Pa, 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 pa. <laughs>